Witam serdecznie, motywacyjna minuta z Kijkowego Szlaku, jedenastego lutego dwa tysiące szesnastego. Dzisiaj o gotowości. Kilka słów o gotowości. Na no, części kijkowych szlaków moich mówiłem o gotowości. Mówiłem o tym, że ludzie startują w biznesie, kiedy są gotowi, prawda? Że pokazujemy szanse, pokazujemy możliwości, kiedy ktoś jest gotowy, wtedy dopiero rozpoczyna swoje działanie. Ale mówiąc o tej gotowości, miałem na myśli gotowość do startu, nie gotowość do budowania biznesu, nie gotowość w sensie umiejętności, nie gotowość w sensie tej wiedzy potrzebnej do tego, żeby można było krok po kroku iść do przodu i rozwijać wielką organizację. Dlatego, że mówiąc szczerze, do, do takiej gotowości nie ma nikt, kto rozpoczyna swoje przedsięwzięcie w marketingu sieciowym. Rozpoczyna się proces nauki. Jest to zupełnie innego rodzaju biznes, zupełnie innego rodzaju przedsięwzięcie. I ja wiem, że może słuchasz tego, może jesteś yy, zaangażowany w biznes konwencjonalny, mówisz, że Aleks, co ty mówisz, przecież biznes jak biznes. Spróbuj, spróbuj. I <laughs> jeśli, jeśli nie będziesz gotów się uczyć, naprawdę poznawać zasad, które funkcjonują w marketingu sieciowym, w profesjonalnym multilevelu, to zrobisz coś na kształt konwencjonalnego biznesu, jakiegoś średniego, małego zazwyczaj, może jakiegoś tam lekko średniego i, i się wszystko skończy. Będzie kupę pracy, zmęczenia, a <laughs> będziesz się zastanawiać, czy to jest w ogóle warte. Co ci ludzie mówią o jakiejś wolności finansowej, kiedy tej wolności tutaj nie masz, prawda? Co ci ludzie opowiadają o jakichś super relacjach, kiedy się z każdym musisz wykłócać i, i walczyć i zmagać, prawda? Dlatego gotowość jest czymś zupełnie innym. Gotowość jest czymś zupełnie, zupełnie innym a w, w sensie startu i w sensie przygotowania do działania, w sensie mm, umiejętności. Może to tyle. Pamiętaj o tym rozgraniczeniu, bo ono jest naprawdę ważne. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ważne. Trzymaj się, do zobaczenia jutro. Hej!